Jurek zostawił dwa dni temu suszarkę na zewnątrz. Kolejna kara dla niego, zanim zostawi pomysłów. My po prostu mu tego nie wniesiemy. Będzie gniło tutaj.
I, i te ciuchy po prostu rzucimy yy, na podjazd.
Co będzie rozwalał w pokoju destrukcji Kuba?
Zlew, pralka, a to co to jest? Yy, zmywarka?
Te rzeczy są zepsute, więc tak naprawdę nic nie marnujemy, a można fajnie to wykorzystać. Dobra, co? Bierzemy na to, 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 to ścierwo?
Jakby, no ja, ja to wezmę.
Weźmiesz to sam?
No, ale za to musisz shoutoutować mojego Instagrama.
Teraz w tym momencie? No dobra, niech będzie.
Tak, w tym momencie.
Dawaj, chodź z ryj. Dobra, zaraz rzucę.
Uwaga! O, Michał, co tak szybko idziesz?
Bo mam lekką rzecz.
Moja poprzednia praca to było robienie zlewów. Trzymanie zlewów mam w małym palcu.
Jak sobie myślisz o tym, że ktokolwiek jest w stanie przynieść pralkę sam, pokaż mi, bo nie wierzę, nie? A jednak! Czuję się teraz jak Mariusz Pudzianowski, który leci tak cały czas i przynosi to i zaraz puści. Pamiętajcie, jak nie wierzą w was,